Laudetur Jezus Christus et Maria Immaculata. Dostaliśmy sygnał z Londynu, że w jednej z tamtejszych parafii wierni są jawnie prześladowani i to przez kapłanów. Relację z tego wydarzenia pokażemy na końcu tego filmu. Jeszcze nie tak dawno do tej parafii uczęszczało około pięć tysięcy wiernych. Niestety, odkąd pojawili się ci terroryści fałszywego posłuszeństwa, w parafii liczba wiernych skurczyła się do tysiąca. Jak widać, słowa się na nich samych sprawdzają. Pobożność będzie wyśmiewana. Te siedzące wilki, bo pasterzami raczej ciężko ich nazwać, drwią sobie z tej klęczącej osoby i śmieją się pod nosem. A w dodatku kapłan wymusza na tej kobiecie fałszywe posłuszeństwo, mówiąc jej, że Pan Jezus też był posłuszny. A gdzie się podziało wasze posłuszeństwo, skoro episkopat już w maju dwa tysiące dwudziestego, na początku tego cyrku z niby pandemią wystosował list, w którym określił za niedopuszczalną odmowę przez kapłana udzielania komunii naklęcząco i nazwał to łamaniem sumień wiernych. Nawet względami sanitarnymi i samą pandemią się nie możecie wykręcić, bo już miesiąc temu ją odwołano. Mam pytanie, czy kiedy was, kapłanów, oddelegują do parafii w Niemczech, będziecie w imię tego fałszywego posłuszeństwa udzielać komunii protestantom i błogosławić związki homoseksualne? Bo biskup wam kazał? Bo taki jest zwyczaj w Niemczech? Wcale bym się nie zdziwił. Skoro wasz prowincjał, który ponoć przebywa obecnie z wami na wyspach i akceptuje wasze wybryki, sam studiował i był proboszczem w Niemczech. I kto by pomyślał, kto się dopuszcza tych nadużyć? Otóż księża Marianie, czyli od Maryi Niepokalanej. A może już nie od Maryi, może oni są od Pachamamy?
Ta kobieta ma rację. To wymysł kapłanów. Pan Jezus powiedział, że się zegnie każde kolano na Jego imię. Ci liturgiczni przestępcy to najwidoczniej najemnicy. Takie rzeczy dzieją się w Londynie, a w Polsce? Pamiętamy, jak łamali sumienia ludzkie. Do dziś tak jest. Bracia i siostry w Chrystusie Panu, nie wstydźcie się klękać do Komunii Świętej. Problem jest o tyle większy, że wielu kapłanów i wiernych nie wierzy w realną obecność Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Ludziom wyprali mózgi.
To przez te wszystkie różnego rodzaju nowe ruchy w Kościele staliście się bardziej protestantami, niż się wam wydaje. Jeśli chcecie uratować Kościół w Polsce, to zacznijcie klękać do Komunii Świętej. Jest to warunek. A w Ewangelii jest wyraźnie napisane: przed tronem Bożym aniołowie i święci pańscy klękają. A wy co? Jesteście lepsi od nich? Pycha i brak pokory przed Bogiem prowadzi na zatracenie. A to, co teraz powiem, niech będzie dla was drogowskazem do zmiany postawy w przyjmowaniu ciała pańskiego. Nie nadajecie się do nieba, bo w niebie przed Bogiem zgina się kolana. Aniołowie i święci klękają, a wy będziecie chcieli stać? Wy się tam nie nadajecie. Wy nie wierzycie, że Jezus przychodzi do was podczas mszy świętej. Sami siebie okłamujecie. Tylko parę procent katolików wierzy, dlatego klęka. Jeden na stu kapłanów, jak wierzy w realną obecność Chrystusa podczas mszy świętej, to i tak dobrze. Ludzie, obudźcie się! Wybijają z waszych serc prawdziwą wiarę i postawę przed Bogiem. To mordercy dusz, którzy jak wilki weszli do owczarni boczną bramą po to, by tylko kraść i zabijać. Zresztą sami zobaczcie i posłuchajcie tej kobiety. Nadmienię tylko jeszcze, że księża Marianie dnia dziewiętnastego kwietnia, tuż przed północą, usunęli film ze swojego kanału na YouTube, z którego pochodzi ten fragment, czyli całą swoją ponad dwugodzinną relację z liturgii Męki Pańskiej. Czyżby się czegoś obawiali? Zresztą sami to zobaczycie i posłuchacie. Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna do Syna.
Bardzo proszę wstać.
Ja, ja, ja na klęcząco przyjmuję, ja inaczej nie przyjmę.
Proszę, to proszę z kościoła.
Nie ma, ksiądz mnie nie wyprosi z kościoła.
Bardzo proszę.
To jest dom Boży, gdzie są wierni i ja jestem tak samo wierna i chcę przyjąć na klęcząco.
Bardzo proszę. Siostro, proszę wstać.
Nie.
Ale chce Pani przyjąć posłusznego Pana Jezusa, mówiąc, że nie będzie Pani posłuszna.
Ja nie chcę. Nie. Pan Jezus, Pan Jezus powiedział, przyjmujmy Pan mnie do serc swoich na klęcząco. Bo Pan Jezus bardzo się obraża, jak na stojąco. To wasz wymysł jest, kapłanów. Proszę mnie przy, przy, udzielić Pana Jezusa. Proszę mnie udzielić Pana Jezusa. Pan Jezus wie, kto nie może uklęknąć, więc może na stojąco. A powinniśmy Pana Jezusa przyjmować na klęcząco. Pan Jezus bardzo jest obrażony tym. Proszę mnie udzielić Pana Jezusa. Proszę wezwać policję. Proszę wezwać policję. To wy robicie, to wy robicie świętokradztwo. Kapłani, to jest wasz wymysł. Ja to zostałam raz, nie dwa. Było cały czas na klęcząco i na stojąco. Tak było i na klęcząco, i na stojąco.
Książeczkę pokażę, jak Pan Jezus się martwi i gniewa, że, że, że proszę klęknąć na stojąco, czyli tego niegodnie przyjmujemy, niegodnie. Kto nie może uklęknąć, ten nie może. To czego to kapłani, to ich, ich wymysł.